Jeśli lubisz planować, kombinować i prowadzić działania obliczone na efekty długofalowe, z pewnością gry strategiczne to gatunek, który jest Ci bliski. Ponieważ co roku wychodzi mnóstwo tytułów tego typu, a nikt nie ma na tyle czasu, aby ograć wszystkie, postanowiliśmy wybrać kilka produkcji, które naszym zdaniem wyróżniają się na plus w porównaniu z innymi. W naszym zestawieniu znajdziesz zarówno gry turowe, jak i rozgrywające się w czasie rzeczywistym. Jeśli podoba Ci się to wideo, zostaw suba i łapkę w górę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że warto robić takie materiały. Terminator Dark Fate Defiance to produkcja osadzona w chronologii tworzonego przez Jamesa Camerona uniwersum tuż przed wydarzeniami z filmu Mroczne Przeznaczenie. Nadszedł dzień sądu, a ocaleli ludzie stają do walki z maszynami, które chcą ich całkowicie unicestwić. Gracz wciela się w przywódcę oporu i poprzez zdobywanie kolejnych lokalizacji powiększa swoje zasoby ludzkie. Co ciekawe, będą także starcia z innymi ocalałymi. Dostępne mają być rozległe mapy, a także dziesiątki broni i ścieżek rozwoju. Nie brak tu trybu kampanii oraz starć PvP. Men of War II to RTS osadzony w realiach II wojny światowej. Przygotowane są dwie kampanie: Aliantów na froncie zachodnim oraz Armii Czerwonej na wschodnim. W grze pojawi się ponad 300 różnego rodzaju pojazdów oraz 45 batalionów. Sukces w misjach będzie zależeć nie tylko od siły ognia, ale również obserwacji manewrów i rodzaju wojsk przeciwnika. Co ciekawe, w pewnych sytuacjach będzie można obserwować akcje z perspektywy pierwszej lub trzeciej osoby. Spin-off serii SpellForce, w którym do walki o świat fantasy stają potężni magowie. Jak łatwo się domyślić, nie zabraknie tu wielu fantastycznych stworzeń oraz możliwości używania czarów, a oprócz szeregowych jednostek będzie można zatrudniać także bohaterów. Na plus należy policzyć losowo generowane mapy, dzięki czemu każda rozgrywka będzie inna. Pozostałe zalety to m.in. zdobywanie artefaktów i coraz mocniejszych czarów. Krótko mówiąc, będzie fantastycznie. Company of Heroes 3 to strategia osadzona w realiach Śródziemnomorskiego Teatru II wojny światowej. Deweloperzy przygotowali niezwykle zróżnicowane misje, a gracz będzie mógł wydawać rozkazy wszystkim siłom wojskowym. Nie należy jednak zapominać o zaopatrzeniu jednostek. Ten wyczekiwany tytuł zaoferuje kampanię, pojedyncze potyczki oraz rozgrywkę wieloosobową. I już zapowiedziano pierwsze DLC. Aliens Dark Descent to kolejne spotkanie z ksenomorfami. W tej opowieści nikogo jednak nie zaskakuje ich obecność. Sterujemy tu oddziałem Marines, którzy zostali posłani w celu oczyszczenia z nich księżyca Lethe. Ale oprócz nich muszą poradzić sobie także z najemnikami z kilku wrogich korporacji, a więc będzie ciekawie. Tym bardziej, że Marines mogą specjalizować się w pewnych działaniach. It's Dark Inside to taktyczny horror zapowiedziany przez niezależne szwedzkie studio Pixadome. Już sam pomysł jest szalony. Przemierza się tu organy wewnętrzne Boga. Każdy z nich to inny biom oraz inne istoty, które mogą zarówno z nami współpracować, jak też uznawać nas za zagrożenie. Całość utrzymana jest w kreskówkowym stylu, a producent ostrzega: mamy tu gore. No cóż, zobaczymy.
Homeworld 3 to olbrzymie bitwy statków kosmicznych w czasie rzeczywistym. Dzięki sieci wrót hiperprzestrzennych walki toczą się w różnych rejonach galaktyki, a smaczku klimatowi dodaje pozostałość rozsianych w kosmosie artefaktów po pewnej antycznej cywilizacji. Oczywiście nie brak wielu zróżnicowanych statków kosmicznych, możliwości ich ulepszania oraz modyfikacji. Gra zaoferuje nie tylko kampanię, ale i tryb player vs player oraz kooperacji. Dark Moon to symulator budowy bezpiecznych schronień na Księżycu. Co ważne, należy unikać Słońca, które ma destruktywny wpływ na infrastrukturę. Gracz kieruje mobilnym centrum dowodzenia, Mechaplexem. Podczas rozbudowy bazy trzeba będzie dokonywać wielu moralnych wyborów związanych z członkami załogi i ich losem. Blood Bowl 3 to kolejna odsłona brutalnej gry sportowej w klimatach fantasy. Jak i w poprzednich, gracz wciela się w trenera wybranego teamu, a następnie wydaje polecenia. Celem jest oczywiście zwycięstwo w rozgrywkach. A co warto podkreślić, można je osiągnąć nie tylko przez czysto sportowe zagrania, ale przede wszystkim dzięki faulom. Aquatico to budowanie podwodnego miasta połączone z rozwojem technologii. Produkcja osadzona została w niedalekiej przyszłości, a od poczynań gracza zależy los rasy ludzkiej, która musiała zejść na dno oceanu. Podczas eksploracji nieznanych terenów można odnaleźć wiele niespodzianek. Całość zapowiada się świetnie i warto na nią czekać.